PKO Bank Polski Ekstraklasa. Legia Widzew. W niedzielę w Canal Plus Sport i w serwisie Canal Plus Online.
Gdy kilka tygodni temu przygotowywałem materiał o ligowych transferach, wspominałem w nim o tym, że w tym okienku, w przeciwieństwie do okienek poprzednich, niewiele działo się, jeśli chodzi o powroty do Polski po zagranicznych wojażach. Przy czym nieprzypadkowo użyłem czasu przeszłego, o ile powroty do naszego kraju takich piłkarzy jak Michał Kirkeskow, Dani Ramirez, Adnan Kovačević, a tym bardziej Dominik Steczyk, Adrian Małachowski czy też Ilja Szkuryn na nikim pewnie oszałamiającego wrażenia nie robiły. O tyle już Jacek Góralski, a także Kamil Glik to naprawdę grube ryby, które znów wylądowały w naszym stawie. No, w przypadku pomocnika dochodzi jeszcze przecież oczywiście wątek kontrowersyjnego wyboru klubu, no bo chyba tak powinniśmy mówić o sytuacji, w której 30-latek, który spokojnie może grać w najwyższej klasie rozgrywkowej, wybiera jednak klub z czwartego poziomu, oczywiście bardzo bogaty klub, przy czym spokojnie, to nie będzie odcinek, w którym będę się zastanawiał, czy Jacek Góralski, czy cytując Romana Kołtonia, jest parodystą, czy może nie. Ja oczywiście mogę mu się trochę dziwić i trochę mu się dziwię, ale też ostatnie lata oduczają mnie tego, żeby oceniać zawodowe wybory piłkarzy tylko ze względu na nasze sportowe widzimisię. Dziwię się też Romanowi Kołtoniowi, że zabrał aż tak zdecydowane stanowisko, ale tak jak powiedziałem, nie o tym, bo dzisiaj będzie o drugim z tych piłkarzy, mianowicie o Kamilu Gliku, który też wybrał stolicę Małopolski, no ale po to, żeby grać dla Cracovii, a nie dla Wieczystej. Uważam, że tak jak Glikowi można spróbować umniejszyć na 100 różnych sposobów, co zresztą się dzieje, bo no wystarczy odpalić media społecznościowe i nawet nie trzeba przesadnie szukać, żeby to znaleźć. Tak i tak dla Ekstraklasy to jest ogromne wydarzenie i tę rangę warto podkreślać. Może nieporównywalne z przenosinami Lukasa Podolskiego do Górnika Zabrze, no bo w tym przypadku mówimy raz, że o mistrzu świata, a dwa, że dochodzi ta cała otoczka związana ze zrealizowaniem obietnicy przyjścia do klubu, który jest blisko jego sercu, ale to też nie tak, że oba te zdarzenia dzieli jakoś nie wiadomo ile półek. Nie mówię też, że to jest i będzie transfer okienka, bo w tym kontekście zdecydowanie bardziej liczę na nowe nabytki Rakowa Częstochowa w tym kontekście, że pokażą się w europejskich pucharach i trzymam kciuki również, że to samo będę mógł powiedzieć o nowych nabytkach Legii Warszawa. No ale i tak jest to kawał historii. Jeśli wyjdziemy od prostego założenia, że ta liga potrzebuje dobrych piłkarzy, a także ciekawych osobowości, No to tak, jedną z tych rzeczy mamy jak w banku, a o drugą ja jestem w miarę spokojny. Oczywiście pewne jest to, że zarówno Cracovia, jak i cała Ekstraklasa zyskały wielką postać. Opaski kapitana w Torino czy też w Monako Kamil Glik nie nosił ze względu na to, że miał największego bicka w drużynie. Gdybyśmy 13 lat temu, kiedy zamieniał Piasta Gliwice na Palermo, powiedzieli sobie, że będzie je nosił, a także z drugim z tych klubów ugra na przykład półfinał Ligi Mistrzów, a także Mistrzostwo Francji, no to brzmiałoby to kompletnie nieprawdopodobnie. Może dla porównania powiem, że prędzej uwierzyłbym w to, że tak może wyglądać kariera Mateusza Łęgowskiego, na przykład Mateusza Łęgowskiego, który dzisiaj trafił do Salernitany, niż wtedy, że tak będzie wyglądała kariera Kamila Glika, a to i jeszcze parę innych rzeczy udało mu się osiągnąć, między innymi właśnie ze względu na to, jaki charakter posiada. Charakter, którym, jak uznali całkiem nieźli szkoleniowcy, warto było zarażać poszczególne drużyny, bo ja też tak interpretuję właśnie to dawanie Kamilowi Glikowi opaski kapitana. W reprezentacji Polski skreślany był wielokrotnie, ale szybko odzyskiwał swój status, który sprawił, że dziś możemy go postrzegać jako piłkarza no tak będącego w trójce, moim zdaniem nawet w dwójce najważniejszych zawodników kadry w XXI wieku i po cichu liczę, że tak będzie, czy też podobnie będzie tym razem. Przy czym oczywiście nie chodzi mi o to, że mam przekonanie, że powinien wrócić do niego Fernando Santos, bo szczerze mówiąc ja takiego przekonania kompletnie nie mam, nawet jeśli myśli o tym cały czas sam Glik, gdyż według Sebastiana Staszewskiego to też jest jeden z powodów jego powrotu. Chodzi mi tutaj o ten poziom ligowy, gdzie też przez wielu jest skreślany w kontekście tego, że pod względem piłkarskim może być w naszej ekstraklasie cały czas wiodącą postacią. Osobiście uważam, że osoby, które porywają się na takie sądy, trochę zapominają o tym, że mówimy o lidze, w której w poprzednim sezonie naprawdę solidnymi liderami defensyw potrafili być tacy piłkarze jak Mateusz Matras, Dawid Szymonowicz, Miłosz Trojak, czy też Patryk Stępiński. W takim Zabrzu na przykład z dużą niecierpliwością czekano na powrót do zdrowia Rafała Janickiego. I tak, ja nie chcę tym piłkarzom niczego ujmować. Mam też taką świadomość, że każdy z nich jest trochę młodszy od Kamila Glika, ale też żaden z nich nigdy nawet nie zbliżył się do tego poziomu, z którym jeszcze niedawno obcował Kamil Glik. Jeśli o niego chodzi, to ja jestem bardziej zaniepokojony kwestiami zdrowotnymi i ewentualnymi problemami tego typu, niż tym, że nie podoła w naszej lidze pod względem sportowym czy też pod względem fizycznym.
Oczywiście każdy starzeje się inaczej, jedni lepiej, drudzy gorzej i oczywiście jak sobie dobrze poszperamy, no to znajdziemy przykład na każdą okazję, ale jak pomyślę sobie, że no, w naszej lidze Lubomir Guldan kierował defensywą Zagłębia Lubin prawie do 38 urodzin i wcale nie było takiego poczucia, że już musi tę karierę kończyć, to wydaje mi się, że Kamil Glik też da radę. Wydaje mi się, że ambicja mu nie pozwoli, żeby było inaczej. A jak ten transfer wygląda z perspektywy Pasów? No przede wszystkim chyba dość zaskakująco, bo wydawało się, że Janusz Filipiak swoimi wypowiedziami przygotowuje wszystkich na to, że Pasy odpuszczają to okienko. Może przesadą byłoby powiedzieć, że właściciel Cracovii się obraził, czy też po prostu strzelił focha, ale jednak przebijało się przez jego słowa takie rozgoryczenie i to rozgoryczenie wynikało z tego, że w jego mniemaniu drużyna Jacka Zielińskiego w poprzednim sezonie powinna powalczyć o miejsce w czwórce, o miejsce gwarantujące grę w europejskich pucharach. Właśnie pod taki cel sformatowana była kadra Cracovii. Po to Janusz Filipiak płacił dość wysokie kontrakty. Mówił na przykład o tym, że utrzymanie Konoplianki kosztowało go milion i miało się to w miarę zbilansować właśnie w ten sposób, że Cracovia będzie w czwórce, będzie grała w europejskich pucharach, bo też jak wiemy obecny podział pieniędzy z praw wygląda w ten sposób, że no promuje on właśnie te drużyny, które w pucharach grają. Nie udało się, Cracovii puchary przestały grozić dość szybko, w związku z tym Pasy zarobiły mniej więcej 66% tego, co z ligi dostała Pogoń Szczecin, o podium nawet nie wspominając, a do tego dochodzą też, że tak w dużym skrócie to ujmę, niełatwe negocjacje z miastem w sprawie udziałów, a także w sprawie infrastruktury. W związku z tym wszystkim Janusz Filipiak dość wyraźnie zasygnalizował, że trzeba zaciskać pasa. Najpierw w przeglądzie sportowym powiedział, że nie będzie kosztownych transferów zagranicznych, gdyż to przez nie Cracovia władowała się w nadzór finansowy, a także skuteczność tych transferów i tak nie była zbyt wysoka. Z kolei później w katowickim sporcie właściciel Cracovii powiedział wręcz, że transferów nie będzie w ogóle. W związku z tym Jacek Zieliński musi mocniej spojrzeć w kierunku tych piłkarzy, którzy już w Cracovii byli, ale nie dostawali szans. Mocniej spojrzeć w kierunku tych piłkarzy, którzy ostatnio przebywali na wypożyczeniach, a także w kierunku tych, którzy przechodzą przez ośrodek w Rącznej, w który no też Janusz Filipiak dość mocno zainwestował. No i nie był to taki tani blef, który szybko się zestarzał, gdyż okazało się, że Cracovia bez transferów wytrzymała prawie do samego końca okienka.
Nawet takich plotek łączących jakichś piłkarzy z zespołem Pasów było stosunkowo niewiele, a konsekwencje w miarę pokazywało też choćby zachowanie w stosunku do testowanego Hiszpana, który miał całkiem ciekawe CV i mógłby z czasem być piłkarzem do rywalizacji z Pawłem Jaroszyńskim, no ale w Pasach uznano, że skoro nie jest gotowy na już, no to oni też nie będą podpisywać z nim kontraktu za wszelką cenę i później przygotowywać go do rywalizacji na poziomie ekstraklasy. Co więcej, okazało się, że taka polityka może bywać skuteczna, gdyż na przykład zastępstwem dla Karola Niemczyckiego, i to takim bardzo ciekawym zastępstwem, które już dostarcza punktów, wcale nie musi być nowo sprowadzony bramkarz, a może nim być 26-letni Sebastian Madejski, który przed tym sezonem nie miał występu ani w Ekstraklasie, ani nawet na poziomie pierwszej ligi, no a ostatnio grał dla trzecioligowych rezerw Cracovii. Jednocześnie na początku sezonu w miarę zgadzają się wyniki, choć w nich mimo wszystko doszukiwałbym się przyczyny tego, że Janusz Filipiak się złamał i nie wytrwał w tym swoim postanowieniu do końca okienka. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda w miarę w porządku, na przykład status jedynej obok Legii niepokonanej drużyny na pewno jest ok. 9 punktów w 5 meczach to też przyzwoity wynik. Oczywiście każde z tych spotkań miało swoją historię, bo na przykład w Radomiu trzeba było się cieszyć z tego, że Pedro Enrique urządził sobie crossbar challenge. Z kolei w Grodzisku Wielkopolskim trzeba było płakać, że w jego ślady w samej końcówce meczu poszedł Patryk Makuch. W związku z tym możemy się zastanowić, czy Cracovia ma akurat tyle punktów, ile powinna, czy może trochę za mało, czy może trochę za dużo. Można się kłócić, ale niezależnie od wyniku tej kłótni, moim zdaniem w obozie Pasów może, a nawet powinien pojawić się pewien niedosyt i jest on związany z tym, co Jacek Zieliński zasygnalizował po spotkaniu z Piastem Gliwice, a mianowicie z tym, że dzisiaj na ławce w zespole Pasów raczej nie ma zawodników, dzięki którym można być spokojnym o drugą część meczu i o to, że będzie na ławce ktoś, kto będzie w stanie odmienić losy spotkania. Bardziej są tam zawodnicy, w przypadku których nie można mieć przekonania co do tego, że udźwigną oni trudną końcówkę spotkania. Skoro widać to już na początku sezonu, no to można sobie wyobrazić, co będzie później. Nawet przy założeniu, że do zdrowia, czy też po prostu do formy wracają Rasmussen, Kakabadze, a także Myszor. Tutaj każda pauza, niezależnie od tego, czy ze względu na kartki, czy ze względu na sprawy zdrowotne, jak na przykład ostatnio w przypadku Pawła Jaroszyńskiego w Grodzisku, może powodować problem, a jak doskonale wiemy, takie sprawy lubią się nawarstwiać. No i tutaj niechybnie przechodzimy już do środkowych obrońców, w przypadku których no widać to jak na dłoni, gdyż opcji dla tercetu Artur Hoskonen, Virgil Gica, a także Jakub Jugas. Chyba nie potrafilibyśmy znaleźć bez dobrego przygotowania gimnastycznego, że tak to ujmę. No, takim pierwszym skojarzeniem, gdy sobie popatrzymy na papierze, na kadrę Pasów, jest oczywiście Dawid Jabłoński, no ale on odpada, gdyż rehabilituje się po zerwaniu więzadła. Jest Kornel Rupa, który w trójce w razie potrzeby oczywiście grywał, momentami nawet całkiem regularnie, no ale on jest potrzebny na prawej stronie. To samo można powiedzieć zresztą o Pawle Jaroszyńskim, który też liznął grania w trójce we Włoszech, no ale raz, że jego dopadły problemy zdrowotne, no a gdy zdrowy jest, no to jest niezbędny na lewej stronie. Nawet 20-letni Oskar Wójcik, który też znajduje się w kadrze Pasów ze względu na problemy zdrowotne, jeszcze nie ograł się na seniorskim poziomie, gdyż w rezerwach Cracovii wystąpił do tej pory tylko dwukrotnie. Tak więc jeśli chcesz grać na trójkę stoperów, a Jacek Zieliński chce tak grać, gdyż w poprzednim sezonie no, odszedł od tego tylko raz, no to posiadanie trzech pewnych środkowych obrońców jest wręcz proszeniem się o problemy. Jak sobie patrzymy na ten poprzedni sezon, abstrahując od tego, że do kwietnia dostępny był Dawid Jabłoński, a także abstrahując od tego, że jesienią grał Matej Rodin, który chyba jest troszeczkę pewniejszy niż Hoskonen, no to też w razie jakichś problemów był zawsze ten Michał Siplak, z którego można było skorzystać, no ale on też od tego sezonu jest już poza Cracovią, występuje w Górniku Zabrze. Innymi słowy, ściągnięcie stopera jest odpowiedzią na naprawdę realne zagrożenie dla drużyny, a o tym, jak realne jest to zagrożenie, chyba najlepiej świadczy fakt, że ostatecznie Kamil Glik nawet nie okazał się pierwszym letnim transferem Pasów, gdyż wcześniej zaprezentowany został Andreas Skovgaard, lewonożny duński stoper, który ostatnio występował w Norwegii. Ściągnięcie dwóch środkowych obrońców, podczas gdy Jacek Zieliński cały czas mówił o potrzebie zakontraktowania jednego, może oczywiście zwiastować jakiś transfer last minute. Pewnie, jeśli już, no to Virgila Gicy, gdyż to najlepszy środkowy obrońca Pasów, no ale też nie musi właśnie tego oznaczać, gdyż dzisiaj, jak sobie patrzymy na stan osobowy, no to Pasy po prostu są dobrze zabezpieczone przed tym sezonem na tej pozycji. Co jeszcze dość istotne, moim zdaniem Kamil Glik po prostu pasuje do tej Cracovii pod względem piłkarskim. Tak jak mogliśmy się spierać, czy taki gracz jest potrzebny Pogoni Szczecin, czy też Legii Warszawa, czyli klubom, które mają swój określony sposób grania i pewnie znaleźlibyśmy sporo argumentów, że taki gracz tym zespołom nie jest potrzebny. Tak po prostu ten styl Cracovii jest inny. Jacek Zieliński stawia na bardziej bezpośredni futbol, w którym sporo jest fizyczności, a także sporo jest prostych środków. Obrońcy w Cracovii często ustawieni są dość nisko, ich rola w rozgrywaniu piłki nie jest też tak eksponowana jak w kilku innych drużynach grających trójką, no może poza Virgilem Gicą, który no, ustawiany jest najczęściej bliżej lewej strony i przez niego rzeczywiście ta piłka dość często przechodzi. Kamil Glik zapewne będzie centralną postacią bloku, a jego głównym zadaniem będzie skuteczność w pojedynkach, górowanie w powietrzu. Generalnie rzecz ujmując, obrzydzanie życia napastnikom, czy też po prostu atakującym rywali. No a w to Kamil Glik zawsze potrafił. Do zobaczenia za tydzień.